Moje podejście do rzutów karnych to e, no w sumie wiadomo, że jest to element, na którym zacząłem troszkę mocniej pracować. E, zacząłem też konsultować się z osobami, z którymi uważałem, są w stanie mi pomóc. I, i tutaj chciałbym, tak już oficjalnie mogę powiedzieć, trenerowi Danielowi Pawłowskiemu podziękować, bo jest to osoba, która mi naprawdę e, bardzo fajnie pomogła w tym elemencie i w sumie no od momentu, jak skorzystałem z jego porad, uwag, to w sumie obroniłem trzy rzuty karne, tak więc no coś w tym jest, no i tyle.
Tak, a Filip Bednarek jest z nami. Filip, ja widziałam, że tuż przed serią tych rzutów karnych udałeś się na chwilę do szatni, rozumiem, szukać koncentracji. Czy tam też jakaś ściągawka była co do drużyny Radomiaka?
Nie, szukałem grzejnika, żeby chociaż trochę być ogrzany na tą serię rzutów karnych, a, a ściągę miałem cały mecz w getrze, bo, bo dzisiaj rano dostałem materiał od, od trenera, analityka, z którym współpracuję.
<laughs> Mhm.
Zrobił mi prezentację trzydziestosześciominutową, na której były wszystkie możliwe rzuty karne wykonywane przez Raków w ostatnich pięciu latach. No i
Potężna dawka wiedzy.
potężna, ale przyswajalna, bo zapisałem sobie na karteczce i, i tą karteczkę wyegzekwowałem i akurat Cichocki, który ostatniego karnego wyko- wykonywał, strzelił tam, gdzie, gdzie miałem zapisane, więc, więc taktyka, którą obrałem na, ten, na tą serię rzutów karnych, zaskutkowała.
Teraz wakacje korzystałem z pomocy trenera Daniela Pawłowskiego z, z T D B i otworzył mi oczy na dużo rzeczy, jeśli chodzi o bramkarstwo i, i rzeczywiście staram się cały czas z tego korzystać, wprowadzać gdzieś tam nowe, nowe rzeczy, swoje ustawienie przede wszystkim w bramce, do strzałów, do dośrodkowań, do prostopadłych piłek, do gry nogą, do otwarcia gry. Także na to, na to zwracaliśmy ogromną uwagę. No, tak jak mówię, na naukę nigdy nie jest za późno i, i, i fajnie było spojrzeć na to, co, co tak naprawdę mogę jeszcze ulepszyć w swojej grze.
Czekaj, czekaj, chcesz powiedzieć, że trzydziestoczteroletni bramkarz, który w dwóch ostatnich sezonach zaliczył kilkadziesiąt czystych kont, yy, mówi tutaj o no jednak elementarnych rzeczach, ustawieniu na linii, ustawieniu do prostopadłej piłki, ustawieniu do dośrodkowania, że ty byłeś w stanie poprzez taki, taki kurs poprawić tyle elementów w tym wieku?
Ja jak najbardziej. Wiesz co, ja, mi się wydawało, że ja, że ja wiem dużo, że, e, <laughs> że gdzieś tam swoją robotę wykonuję dobrze lub bardzo dobrze. E, natomiast po wysłuchaniu go, po jego analizach e, stwierdziłem, że nic nie wiem tak naprawdę. <laughs> I to jest, i to jest właśnie ciekawe. To było fajne doświadczenie, e, bo rzeczywiście słuchając tego i analizując to wszystko i teraz wprowadzając te elementy w, do treningów, czy, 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 czy w meczu, tak jak mam nad czymś kontrolę, to, to rzeczywiście ułatwia mi to bardzo. Polecam, polecam bardzo te analizy z trenerem Pawłowskim, bo tak jak mówię, nauczyłem się bardzo dużo.
No to słuchaj, jak ty się nauczyłeś w tym wieku, to chłopie, masz jeszcze parę lat grania przed sobą.